Witajcie w Golden Dragon News. Na razie nadal nic nie wiemy w sprawie zaginięcia dziadka. Obecnie trwają prace nad filmem wigilijnym. Niestety są bardzo małe szanse, że dziadek w nim wystąpi. Parys, co nam tam pika? A, to jakaś nowa wiadomość od widza, proszę pani. Pisze, że widział dziadka. Załączył wideo. Puść to wideo na ekrany, szybko! Skąd pochodzi to nagranie? Ulica Barowa 51. Szybko, może go jeszcze złapiemy! Wyślijcie wszystkich! Policję, CIA, FBI, wszystkich! Ale jak to wszystkich? Wszystkich! Prezydenta też zawiadomcie. Dobrze. Jak widzicie, mamy ślad dziadka. Może coś z tego będzie. Na razie do zobaczenia w następnym odcinku.